Serio. Cześć wszystkim, jestem Monti i witam serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z gry o tytule Getting Over It, czyli najbardziej wkurzającej grze, jaka istnieje. Jeszcze sąsiad postanowił, że zacznie se wiercić. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, dołączajcie na Discorda, link w opisie. Okej. Okej, coś tam już kumam. O. Nie, nie!
There's no feeling more intense than starting over. If you deleted your homework the day before it was due, as I have, or if you left your wallet at home and you have to go back after spending an hour in the commute.
Nie.
If you won some money at the casino and then put all your winnings on red, but it came up black. If you got your best shirt dry cleaned before a wedding and then immediately dropped food on it. If you won an argument with a friend and then later discovered that they just returned to their original view.
Jak to się...
Starting over is harder than starting up. If you're not ready for that, like if you've already had a bad day, then what you're about to go through might be too much. Feel free to go away and come back. I'll be here.
Okej. Jest.
All right, thanks for coming with me on this trip. I'll understand if you have to take a break at any point. Just find a safe place to stop and quit the game. And don't worry, I'll save your progress, always, even your mistakes.
Aha. To dzięki.
This game is a homage to a free game that came out in 2002 titled Sexy Hiking. The author of that game was Jazzuo, a mysterious Czech designer who was known at the time as the father of B games.
Dzięki, że zapisujesz nawet moje porażki. Których w
And B games are rough assemblages of found objects. Designers slap them together very quickly and and they're often too rough and unfriendly to gain much of a following.
tej serii porażek na pewno nie braknie. Możesz być cicho?
They're built more for the joy of building them than as polished products.
Nie, nie, nie! No po prostu no nie. Noż, no ja! Dobra. Kupiłem tę grę tylko wiesz, dlatego, że chciałem ją nagrać, bo była na przecenie. Nie. Kurde, kupiłem też Stay Out of the House. Zobaczyłem, była przecena, to powiedziałem, dobra, kupię, nagram. Zaraz mi coś trafi, postanowię, że jednak nagram Stay Out of the House.
Okej.
In a certain way, Sexy Hiking is the perfect embodiment of a B game.
Nie, nie!
It's built almost entirely out of found and recycled parts, and it's one of the most unusual and unfriendly games of its time. In it, your task is simply to drag yourself up a mountain with a hammer.
No
And that act of climbing, in the digital world or in real life, has certain essential properties that give the game its flavor. No amount of forward progress is guaranteed. Some cliffs are too sheer or too slippery, and the player is constantly, unremittingly in danger of falling and losing everything.
Spokojnie, to tylko gra. Tylko głupia, wnerwiająca gra, która ma za zadanie cię tylko wkurzyć. Tymczasem gra. Zadanie wykonane. Nie, nie, nie. How to use keyboard. Trackpad. Który to jest? Okej. No Ta myszka żyje własnym życiem. Tak samo jak ten kubek. Nie spodziewałem się, że się zaśmieję chociaż raz podczas grania w tą grę. Co się dzieje? Up, up.
Okej. Nie! No czemu to musiał... Możemy kończyć. Gościu, coś ty za gry, coś ty stworzył. Wytłumacz mi, kolego drogi, co ty stworzyłeś za abominację? Wolę Rainbow Friends. Powolutku. Powolutku. Mogę lepiej wydać te 8 zł niecałe. Ten kubek się lepiej bawi ode mnie.
Od kiedy moja myszka się stała aż tak niewygodna? Chyba do momentu, kiedy klikłem dwa razy myszką na ikonkę z napis, która była podpisana Getting Over It.
Anyway, when you start Sexy Hiking, you're standing next to this dead tree that blocks the way to the entire rest of the game. It might take you an hour to get over that tree, and a lot of people never got past it. You prod and you poke at it, exploring the limits of your reach and your strength, trying to find a way up and over. And there's a sense of truth in that lack of compromise. Most obstacles in video game worlds are fake. You can be completely confident in your ability to get through them once you have the correct method or the correct equipment or just by spending enough time.
How to get this?
In that sense, every pixelated obstacle in Sexy Hiking is real.
O Jezu, nie. Nie gad... Okej. Puść. Jezu, wkurza mnie to, że ten world chwyta się tylko i wyłącznie tego, czego nie ma. Dosłownie, on ma się złapać tam, ten na górze, a się łapie tu, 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 tu. Mnie zaraz coś trafi.
The obstacles in Sexy Hiking are unyielding, and that makes the game uniquely frustrating. But I'm not sure Jazzuo intended to make a frustrating game. The frustration is just essential to the act of climbing, and it's authentic to the process of building a game about climbing.
Nie!
A funny thing happened to me as I was building this mountain. I'd have an idea for a new obstacle, and I'd build it, test it, and it would usually turn out to be unreasonably hard. But I couldn't bring myself to make it easier. It already felt like my inability to get past a new obstacle was my fault as a player rather than as a builder.
Czy kupić w przyszłości A Difficult Game About Climbing?
Imaginary mountains build themselves from our efforts to climb them, and it's our repeated attempts to reach the summit that turns those mountains into something real.
Odpowiedź brzmi nie, nie kupię tego. Już tutaj, w tej grze mam już dość. A co dopiero w A Difficult Game About Climbing.
When you're building a video game world, you're building with ideas. And that can be like working with quickset cement. You mold your ideas into a certain shape that can be played with, and in the process of playing with them, they begin to harden and set until they're immutable, like rock.
Okej.
And at that point, you can't change the world. Not without breaking it into pieces and starting fresh with new ideas.
Nie, nie, nie. Nie! Jezu, nie, ja już mam dość. Możemy kończyć. Ponoć w późniejszych etapach ma być troll, który jak wejdziemy, to już się nie wyjdzie. I nas zaprowadzi na sam początek. Więc czy ja go wezmę? Nie! Tak samo jak nie... Ale za to wezmę zwrot pieniędzy za tą grę, bo mam już jej serdecznie dość. Ty tempa pało, weź się z tego złap. Mnie ręka boli już. I głowa. No ten gościu jest jakiś upośledzony. No ty temp... Wstańmy. Rozciągnijmy się. Ćwiczmy. Usiądźmy. Złapmy myszkę. I straćmy nerwy. Tu się masz łapać, ty tempa pało! Ty łysa pało. Ja widziałem gdzieś film. A difficult game... Jezu. Getting Over It with a Gun. Że to zagramy. Wyglądało ciekawiej.
A nie to co tu, że jakiś idiota musi wejść na głupią górę, mając połowę ciała w głupim garnku. No nie, noż ja już mam dość tej gry. Ja pier... Kusi by przekląć, ale nie. Ale kurde nie!
You've done this part before. You know it's possible.
Zamknij się. Zamknij się. Jezu, co za porażka życiowa. Ta gra chyba została stworzona dla osoby, która wkurzyła twórcę tej pieprzonej gry. No to cholery jasne. Złap się tamtego, ty łysa pał. Ty porażko życiowa. No ja nie mogę. Czy polecam wam tą grę? W życiu nie kupujcie, nie, kupcie sobie, nie wiem, People Playground albo Teardown, a nie to. Może jak jest przecena taka jak ja miałem. Co się jest. Ale nie, że wy to kupicie. Nie. Nie opłaca się tego.
No nie, czemu on się odbije jak piłka? W sumie by się zgadzało, bo ma tak samo pusty łeb jak piłki. Czemu ten pieprzony młot nie może z... Mam już dość. Ja się postaram dojść tam na górę. A jak mi się nie uda, to ja to sobie zaraz skończę. Gdzie jest tele... Czekajcie. Która godzina? 11:04. Zegar. Ustaw minutnik na 10 minut. Jeszcze tylko włączyć tylko wibrację. Ja jestem pewien, że mnie ten budzik wystraszy, ja polecę na sam dół. Sam dół tej cholernej mapy, która jest zrobiona na odwal się. To chyba jest jedna z tych gier, gdzie twórca zżygał się na klawiaturę i z utworzonego kodu powstała gra. No łap się tego, czego? Czy ty możesz nie? No nie, ja zaraz po prostu wezmę tą grę i wrzucę do kosza, usunę, odinstaluję na Steamie i schowam i ukryję w bibliotece. I może za jakieś pół roku to nagram. Jak mi wrócą nerwy, bo ewidentnie mi już nerwy na tą grę zniknęły dawno temu na jakieś pół roku. Puść się tego i wyskocz tam. Powiem wprost, ten młot działa jak gówno. Nie.
Oh, you just lost a lot of progress. That's a deep frustration, a real punch in the gut.